Też jest jedna taka prośba, uwaga, kochani, jesteśmy u Matki Najświętszej, to święte miejsce, ale ludzie mają różne pomysły, więc uważajmy na tych, którzy chcieliby nas może od nas wyłudzić pieniądze, czy gdzieś nas oszukać. Pomyślmy o tym i bądźmy bardzo ostrożni. Straż Jasnogórska też na to zwraca uwagę. Kochani, wzbudźmy intencje, w których chcemy się razem modlić i z orkiestrą śpiewajmy pieśń Z dawna Polski Tyś Królową.
Tyś królową, Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo.